Trzeci trzeci dwutysięczny rok, Skoczów.
I I Dzieci moje kochane, ja Jezus Chrystus, Syn Boga żywego, przychodzę ponownie, dzieci, aby was wzmocnić na duszy i ciele, o dzieci moje. Jaka trwała wiara w sercach waszych. Wciąż mało jest wiary w moje słowa i wierzycie moim słowom. Tak, dzieci moje, jak wówczas gdy chodziłem po ziemi, też nie wierzono, chociaż widzieli wiele znaków, które czyniłem, ale też mówili, że jak to, kim on jest, czy on może czynić według Boga.
Dlaczego znieważa Boga? A dzieci moje, ja wypełniałem wolę Ojca mego. Bo wolą Ojca mego było, aby was odkupił. Dzieci moje, proszę, módlcie się za wszystkich sług Kościoła katolickiego. Słudzy moi tak bardzo potrzebują modlitwy. Bo teraz, dzieci moje, już jest to, co się stać musiało. Antychryst działa w Kościele moim, domu Ojca mego. I dzieci moje, tylko Bóg widzi i wie, jak wielkie jest postępstwo w nauczaniu moich sług, którzy pragną sprawować ofiarę mej męki. Wszystko jest opuszczane, bo to nie trzeba, bo to już nieważne. A dzieci moje, czy Bóg się zmienił? Bóg jest prawdą odwieczną i nieomylną. Jako ja, dzieci moje, schodzę do was i wam błogosławię. A i błogosławi mój Ojciec Przedwieczny i Duch Święty. Dzieci moje ukochane, wielka łaska spotkała me dzieci w dniu dzisiejszym.
To wam w świecie słów, którzy czynią wolę moją, wolę Ojca i Ducha Świętego. Jest pośrodku was mój sługa, który mnie ukochał całym sercem, Ojca Przedwiecznego, Ducha Świętego i Matkę moją. Widziałaś, córko moja Małgorzato, jako podczas ofiary mszy świętej błogosławiłem pierwej sługę tego, który jest pośrodku was na co dzień. Objąłem go, przytuliłem do serca, pokryłem swym płaszczem. A następnie to samo uczyniłem ze sługą, który śpiewał wraz z ludem imię Boże, imię Boga w Trójcy Jedynego. Tak, dzieci moje, ty śpiewacie też się modlicie. Bóg Wszechmocny wszystko przyjmuje od dzieci, o dzieci moje. Jesteście małością, jesteście nicością świata. Rąk męcny, ale nie wszystkie te dzieci rozumieją. Bo wiele dzieci myśli, że w wyrze można żyć, że pokora jest niepotrzebna.
A dzieci moje, ile to już razy mówiłem, że pokorni pokornego serca. Nie dałem łaski tym, co się wywyższają, ale daję łaski tym, co się uniżają. Proszę cię, mój sługo kochany, abyś częściej przyjeżdżał do kaplicy Ojca Przedwiecznego i wraz z mym ukochanym sługą, który tu przebywa, sprawował ofiarę mszy świętej. Tak bardzo pragnę, aby w tej kaplicy Ojca mego było wiele sług. Był taki okres, dzieci moje, że słudzy moi przyjeżdżali, ale teraz, dzieci moje, wierzą słowom ludzkim. Słowo ludzkie ważniejsze jest od słów moich, od słów Ojca Przedwiecznego Ducha Świętego. Dzieci moje, żaden człowiek nie ma prawa na ziemi występować przeciwko Bogu. To, co Bóg pragnie, tak się ostać musi. Dzieci moje, za chwilę mnie Najświętsza Matka do was przemówi kilka słów. A teraz was błogosławię i Ojca, Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Ojca, Syna i Ducha Świętego.
Amen.
I Ojca, Syna i Ducha Świętego.
Pokój, dzieci moje, pokój światu całemu. Witam was, witam, dzieci moje ukochane. Ja, Matka Syna Bożego, przychodzę do was, dziadki moje, przychodzę okryć was swym macierzyńskim płaszczem. Choć dzieci moje, byłam z wami podczas ofiary mszy świętej. Tak, dzieci moje, gdy mój syn cierpi, ja jestem wraz z mym synem. Dzieci moje ukochane, wielka łaska, gdy podczas ofiary mszy świętej niebo nad wami otwarte, a chóry anielskie wraz z wami modlą się. O dzieci moje, rozeznajcie słów prawdę, rozeznajcie. Nie wierzycie, dzieci moje, nie wierzycie. Kiedyż, ach, kiedyż zrozumiecie, że Bóg nie pragnie niczego, jak tylko ocalenia dusz świata całego. Tak mało dzieci wciąż bierze do swych rąk różaniec święty. Różaniec święty was parzy, o dzieci moje, zrozumcie, że ja po to przed laty ukazałam się w Fatimie, prosiłam o różaniec święty, aby człowiek nie występował przeciwko Bogu, aby człowiek zrozumiał, Że Bóg rządzi tym światem i ostatnie słowo należy do Boga, do Boga w Trójcy Jedynego, bo jest to jedność. Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. I w dniu dzisiejszym otrzymaliście, dzieci moje, błogosławieństwo całej Trójcy Przenajświętszej. Podczas pierwszej ofiary mszy świętej i podczas drugiej ofiary mszy świętej. I wiele dzieci nie rozumie, że ja, dzieci moje, posyłam me dusze wybrane do tych miejscowości, do tych państw, gdzie jest znieważane ciało Syna mego. Tak, dzieci moje, powiecie, Matko, jak to? Przecież my godnie przyjmujemy Twego Syna. Ale dzieci moje, chciałabym całym sercem, żeby w całym świecie dzieci nauczyły się pokory, tak jako wasze serca są pokorne, oddane Bogu. Ale tak nie jest. Wciąż nienawiść, wciąż słowa bluźniercze przeciwko Bogu. Fałsz, obłuda. Córko moja Małgorzato, ty zakończy się Jericho modlitewne. Gdy mój syn zmartwychwstanie, udasz się wraz ze swoim kapłanem duchowym do mnie, na portugalską ziemię, aby ukłonić się przede mną, aby dzieci, które w tym kraju nie rozumieją, Czym jest ofiara mszy świętej? Czym jest męka Syna mego? Zrozumiałem. I proszę was, dzieci moje, ja matka Syna Bożego, coście uczynili jednemu z najmniejszych, mnieście uczynili. Tak powiedział mój syn, dzieci moje ukochane. Więc proszę, niechaj wzajemna miłość będzie w sercach waszych. Nie, niech duch niepokoju nie gości w sercach. Błogosławię dzieci moje, wszystkich sług w całym świecie, mego ukochanego sługę Kościoła Świętego, Jana Pawła drugiego. Proszę, dzieci moje, módlcie się za niego, szczególnie w tych dniach nadchodzącym poście. Oddajcie modlitwy dla Syna Kościoła Świętego, bo zły duch wszedł na stolicę Piotrową. Dzieci moje, módlcie się, módlcie, módlcie. Modlitwą możecie wiele zmienić. Błogosławię Ciebie, mój sługo, który tu przybyłeś, i sługę, który jest pośrodku was. I zapraszam mych sług, aby przybywali do kaplicy Ojca Przedwiecznego. Dzieci moje, Ja, Matka Syna Bożego, Matka Kapłanów, przytulam do swego niepokalanego serca wszystkich sług w całym świecie i proszę, moi ukochani kapłani, słudzy Kościoła Świętego, sprawujcie godnie ofiarę męki Syna Bożego. Podajcie wiernym godnie na klęcząco ciało Syna Bożego. Mój syn, dzieci moje, bardzo cierpi. Nie widzicie tego, nie widzicie, ale ja cierpię wraz z nim. I dlatego, dzieci moje, płaczę nad wami krwawymi łzami. Błogosławię was, dzieci moje, w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. I teraz, dzieci moje, szczególne błogosławieństwo otrzymujecie od Boga Ojca, Boga Syna, Boga Ducha Świętego. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Pokój, dzieci moje, pokój. Proszę, dzieci moje, odmówcie koronkę do krwawych łez, aby zły duch nie działał na świętych miejscach. Tą koronkę szczególnie, dzieci moje, odmówcie w intencji sanktuarium Królowej Wszechświata, Królowej Pokoju, gdzie ja schodzę, dzieci moje, aby przestrzec ludzkość przed grożącym niebezpieczeństwem.
I zeszła w noc do Syna mego, aby przekazać orędzie dla świata całego. A teraz, dzieci moje, pokój wam, pokój, pokój. Jako Pani Fatimska w przepięknej jasności, białej sukni, białym płaszczu, który lśni przepiękną jasnością, oddala się od nas powoli. Z rączek Matki Bożej spływa różaniec święty. Na krzyżyku Różańca Świętego jest żywy Pan Jezus. Matka Boża obraca różaniec w swoich dłoniach, przyciska do swego serca Syna swego, który jest na krzyżu świętym, i bardzo płacze. Powoli obłok zachodzi na Matkę Bożą. Matka Boża coraz bardziej się oddala. Pozostają tylko aniołowie, którzy towarzyszyli Matce Bożej i Panu Jezusowi. Matka Boża się oddaliła nad kaplicą. Piękne promienie. Promienie rozchodzą się. Aniołowie klęczą przed Najświętszym Sakramentem ze spuszczonymi głowami, niska aż do ziemi, adorują Najświętsze Ciało Pana Jezusa. Znowu obłok zakrywa anioł.
Przepiękne promienie pozostaje, niebo się zasklepia.